Hi guys, witajcie na moim kanale, nazywam się Lexy i w dzisiejszym odcinku jestem z moją mamą i będziemy e, odpowiadać na... To nie są tabliczki, okej? To są, to są, to są, to są tabliczki.
Z kim? Jak swoją mamą?
To są tabliczki, to są oryginalne tabliczki z Team Wix, ale ten odcinek to nie są tabliczki, okej? Let's not get it confused. Pamiętacie, jak ja mówiłam, że ja nagram z całym starym Teamem X tabliczki? No to idzie mi źle, bo tu ktoś nie rozmawia, tu się dziwnie zrobiło.
No nikt ci nie, w ogóle ci nie idzie.
No zrobiłam z Kacprem. I teraz, nie, bo teraz następne tabliczki, jakie ja nagram, muszą być z Kacprem, nie? Bo, bo po kolei zbieramy osoby, czyli mogłabym z Kosterą.
A że z Kasprem i z kimś?
Tak, to jest tak, że...
Nie, bez sensu.
Nie, no to jest tak, że dodajemy, aż cały team usiądzie.
To zakończyłaś na pierwszym odcinku.
I wiesz, i zaczęłam z Kacprem i chciałam z tobą, wyście wtedy mieli takie re relacje. Wyście, oni wtedy mieli takie relacje, o, może coś tam ten, ja sobie, o, dobra, lecimy, a potem się znowu pokłócili, więc raczej następne będą z Kosterą. W każdym razie nagrywamy dzisiaj bestie tag, bo me and Marcin are bestie, więc a, będziemy odpowiadać na pytania, no dobra, już wiecie, nie będę już gadać tutaj. Kto najczęściej kieruje się logiką, a nie sercem?
No ale poczekaj, poczekaj, to jest skomplikowane, bo ja kieruję się...
Nie no, znowu ten rozkłada pytania.
Nie, nie, muszę, muszę, ale to jest najgorsze pytanie. Ja kieruję się logiką, znaczy ja kieruję się sercem, ale ty na pewno nie kierujesz się logiką. Więc ja wciąż bardziej logiką niż ty.
Jak nie?
Pamiętaj, co mi powiedziałaś tam przed chwilą.
Uważam, że ja. Uważam, że ja, bo nie, jeden plus jeden równa się dwa.
Pamiętaj, co mi powiedziałaś przed chwilą. A.
Ja, ja myślę jak prosty chłop.
O, dwa plus dwa równa się cztery.
Ja myślę jak prosty chłop.
Wow!
Logicznie. Ty właśnie analizujesz zawsze, tu rozkładasz na czynniki pierwsze, a ja logika, o to, to, dobra, jabłko to jabłko, to lecimy. Kto się częściej spóźnia? Jej, twinsies!
Ale ty też się spóźniasz.
Kto częściej szuka wymówek w pracy? Trzy, cztery. Okej, no myślę, że, że ja. Bo Marcin jest taki, on do influencerstwa podchodzi tak, praca to praca, tak wiecie.
Co?
No, mam do nagrania odcinek, to nagram ten odcinek.
Od kiedy?
Muszę mieć odcinek. A ja, wiecie, ja trochę luźniej do tego podchodzę, mi się wydaje. Ty też, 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 ale uważam, że luźniej.
Nie, to po prostu jesteś leniwa, to nie znaczy luźna. Jak jesteś luźna, to nie znaczy, że jesteś leniwa. Znaczy, dobra, nie.
Nie, wydaje mi się, że ty bardziej tak formalnie do influencerstwa podchodzisz. Kto pierwszy zakończy swoją twórczość na YouTubie? Okej, three, two, one. Marcin. Kto jest bardziej skłonny zmienić swoje złe nawyki? Trzy, cztery. No, Marcin. Marcin, ja bardzo lubię w Marcinie to, ja ci to mówiłam ostatnio, że jak ja ci coś mówię, to ty faktycznie słuchasz i starasz się stosować i zmieniać, nie? Wiesz, o co chodzi?
No.
No, to ja doceniam w tobie. Kto częściej o czymś zapomina?
Myślę, że to... No. Już? Trzy, cztery.
<laughs> I...
Ja myślę, że...
Ja myślę, że ja. On ma budziki na wszystko!
No właśnie dlatego, że zapominam.
Ale nie zapominasz, bo masz budziki.
No nie no, zapominam, ale budziki dzwonią, więc sobie przypominam.
Więc nie zapominasz. A, dobra.
A?
Kto szybciej pada na imprezie?
Pada na imprezie?
No, zgona. No chyba ja. Weźmy. Beach. Kto częściej objawia zazdrość? Prawidłowa odpowiedź to Marcin Dubiel.
Ale jakby się odnieść do przeszłości?
Do przyszłości.
Do przeszłości.
Bo ja ci nie dawałam takich powodów, mordo, gdybyś ty był na mojej sytuacji, gdybym ja miała taką sytuację, ty byś z butów wypieprzył.
Ale ja mam taką sytuację.
Nie!
Nie!
Porównujesz tą teraz do tej wtedy?
Tak.
Czy to jest mój były? Czy to jest osoba, którą ja kochałam? O której myślałam i...
No, a ja skąd ja mam wiedzieć?
Nie, o której ja myślałam i w ogóle.
Dobra, kolejne pytanie poprosimy.
No co ty, chłopie? Kto wydaje więcej pieniędzy w przeciągu przeciętnego dnia? Czyli nie jakieś wyjazdy, nie jakieś nic. Ty? Na co ty teraz wydajesz? No dobra, dam ciebie, ale na co ty teraz wydajesz pieniądze? Kto prędzej przetrwałby na Syberii? The fact, że ty się w ogóle zastanowiłeś, dziękuję. Dawałeś mi jakiekolwiek szanse?
A ty mi? <laughs>
No.
Że co? Że zakumpluję z kimś tam?
Nie wiem. Z jakimś wilkiem?
Zgi zgniłbym tam tak samo jak ty.
<laughs>
<laughs> Żadne z nas by nie przeżyło na Syberii.
Kto ma mniej wstydu? <laughs> Nie będziemy polemizować nawet?
Nie.
Patrz, jakie fancy słowo, nie? Polemizować. Kto najprawdopodobniej przegra swoją kolejną walkę?
Ciężko powiedzieć, z kim ja walczę.
<laughs> Czyli dajesz, że ja prędzej przegram niż ty?
No, w sensie to na pewno, ale...
A ja uważam, że nikt. Mm, nie, ja uważam.
O, ta ja też tak uważam, <laughs> kurwa! W sensie ja uważam, że nie przegrasz, no. A to, że ja nie przegram, to jestem pewny.
Kto jest bardziej odważny?
A w jakim sensie?
Nie, no chłopie, kto jest bardziej odważny?
Nie umiem odpowiedzieć na to pytanie.
No odpowiedz na to pytanie.
Nie umiem odpowiedzieć. Ja uważam, że jesteś odważna jak na dziewczynę.
A ty jak na mężczyznę?
<laughs> No nie no, uważam, że jesteś odważna, ale nie, nie mam siebie za nieodważnego.
Ja też nie mam ciebie za nieodważnego, a ja jestem troszkę z- za odważna, mi się wydaje, w niektórych rzeczach.
No, pewnie tak.
Ja na przykład kompletnie nie boję się chodzić po mieście nocą, kompletnie.
Ale to wiesz, na przykład pewność siebie to jest wynik głupoty też, nie?
Wydaje mi się, tak, wydaje mi się, że to bardzo cienka granica mojej, mojej pewności, mojej odwagi jest głupota właśnie. Ja nie prze, przemyślam jakieś konsekwencje, ja po prostu mówię, e, dobra, lecimy.
Nie, nie, nie.
Kto prędzej dodałby nagie zdjęcie na Instastory przez przypadek?
Przez przypadek?
Mhm.
Ale przypadek to przypadek, to więc jak masz od...
No i kto prędzej? Jakby kto byłby zdolny do tak czegoś.
No ale ja nie robię swoich zdjęć nagich.
Ale jakbyś miał, to kto prędzej?
Swoje?
No.
To jeśli we dwójkę mielibyśmy swoje zdjęcia i przez przypadek je dodali, to mamy takie same szanse, że je przez przypadek dodamy. Bo ja nie robię sobie nagich zdjęć, więc przez przypadek...
Nie, jakbyś... Mordo.
No to kurwa ty.
Nie, no, a pamiętacie akcję? Kocham cię najmocniej, jak ja spałam, a ten mi przez przypadek zrobił zdjęcie i wrzucił to.
Ale... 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 Dobra, ale ja...
Pamiętasz to?
Ale...
Nie, mordo.
Ale nie robię sobie nagich zdjęć.
No wiem, ale gdybyś miał, kto prędzej, kto z naszej dwójki prędzej by przez przypadek wrzucił tak zdjęcie?
Nie, to jest w ogóle absurdalne pytanie.
No ty! No pewnie, że Marcin!
I ty mi mówisz, że się logiką kierujesz, jak to pytanie jest kompletnie bez sensu.
No nie, no ej, wy rozumiecie, o co mi chodzi?
Jeśli przez... Nie, a czy wy rozumiecie, o co mi chodzi? Błagam, powiedz, napiszcie odnośnie tego pytania w komentarzu, czy ja, czy wy rozumiecie, o co mi chodzi, czy rozumiecie, o co jej chodzi.
Rozum- ej, ja mówię logicznie, a ty po prostu przeanalizowujesz i to jest to, o co mi chodzi.
Bo to jest... Nie, nie, absolutnie nie.
Przeanalizowujesz i teraz proste rzeczy, no tak, proste rzeczy, proste rzeczy, no tak, prosto jest, no, no, jestem, ale jestem odważniejsza niż ty.
Bo ty jesteś prosta, dlatego jesteś odważna. Po prostu wyciągnij sobie wnioski z tego.
Ej, w ogóle dowiecie się u mnie ekskluzyw na moim odcinku, że Marcin ma tutaj i tutaj dwa sekret, sekretne tatuaże, bardzo istotne, znaczące. Czy ty już gdzieś to mówiłeś? Nie mówiłeś, nie, ludzie nie wiedzą. Exclusive. Zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie ten tatuaż zobaczyć na Marcina Insta Story. Kto jest bardziej uparty?
Oj, definitywnie.
Me. Ty jesteś bardziej ugodowy, nie?
No teraz tak. Kiedyś mniej.
No! Kto najprawdopodobniej pierwszy przejdzie na łono Abrahama?
No. Dobra odpowiedź.
<laughs> Tylko dlatego, że Marcin bardzo nieostrożnie jeździ. <coughs> Bardzo. Ja, ja, <clears throat> ja pierwszy raz się złapałam na tym, że ja czegoś autentycznie się bałam.
Nie.
I to było jazdy teraz z Marcinem do Gdańska na Fame M M A. Ja nie, ja nie potrafiłam usiedzieć. Nie, no to było straszne. Ja nie poznawałam samej siebie. Kto pierwszy potrafi wyciągnąć rękę po kłótni? Z kimkolwiek. Nie tylko z nami, ale na przykład z Kacprem Błońskim. <laughs>
<laughs>
Trzy, cztery. Bo ja się kłócę tylko jeśli ktoś faktycznie mi coś zrobi i wtedy ja nie czuję potrzeby już się pogadać z nim. Um, ale umiem się przy... Ej, czy ja umiem się przyznać do błędu? Szczerze odpowiedz na pytanie.
Znaczy, czy się przyznałaś kiedyś? Przyznałaś się.
Nie, ale czy ja umiem... umiem się...
Ale czy, czy przychodzi ci to łatwo? Bardzo ciężko jest ci przyznać się do błędu.
Nie, nie...
Trzeba to z ciebie wręcz... Nie, no jest tak, jest.
Nie! Nie, Marcin!
Słuchaj, no przepraszam, ale nie powiem nic innego. Ja jakbyś nie chciała, jakbyś mnie prosiła, nie powiem nic innego.
Nie.
Trzeba to z ciebie wręcz wyrywać.
Bardzo przykro mi, że masz takie odczucie. Wydawało mi się naprawdę, że, że umiem ten... Ty często myślisz, kurde, że ja coś ten, ale taki nie jest. Coś ten.
No dobrze, no może, może masz rację.
Wtrącasz. Ale no, No Marcin umie szybciej się pokazać.
Może nie mamy.
Kto najprawdopodobniej zamieszka za granicą w przyszłości? Trzy,
Szybciej, jako pierwszy.
trzy, cztery. <laughs>
<laughs>
Nie, ja nie, ja nie, ja nie, mordo, ja chcę, ja chcę w Polsce zostać, nie.
Razem. Razem. Za granicą do Sosnowca się przeprowadzimy.
<laughs> Nie, ja, ja mi się, mi się bardzo w Polsce podoba, ja wydaje mi się, że całe życie tutaj spędzę.
<laughs> Do Sosnowca nie.
Będę podróżować i w ogóle, chociaż nie wiem, nigdy nie wiadomo, never say never. Dobra, słuchajcie, to tyle w dzisiejszym odcinku. Thank you guys so much for being here. I love you guys so much. Bye. Say bye. Say bye.
Bye. Bye.